Nazywam się SocjoTechnika. Jestem osobą karaną. Choruję na aleksytymię, autyzm, schizofrenię paranoidalną oraz jestem osobowością schizoidalną. Widzicie z tyłu ten budynek tutaj o za mną? Oto moje zdjęcie z grudnia 2014 roku. Tę oto ukrytą prawdę dedykuję mojemu bratu najdroższemu. Chciałam opowiedzieć dzisiejszy odcinek ukrytej prawdy o tym, jak bardzo jest mi ciężko. Chciałam opowiedzieć o tym, ale cofnijmy się najpierw o te 5 lat wstecz, 2009 rok. Oto ja, taka sama byłam, tylko że o wiele chudsza, w 2009 roku. Widzicie ten budynek z tyłu za mną? Tak jest, to był budynek, który mnie sądził. Kochany braciszku, chciałam ci opowiedzieć ci dzisiaj historię mojego życia. Nie chcę przed tobą już dłużej ukrywać, kim jestem, ani co po prostu sobą reprezentuję. Powodem, dla którego był ten budynek i mnie sądził, jest ta oto kobieta tutaj o. Braciszku kochany, ja wiem, że ty masz mało wspólnego z tą kobietą, ale pracujesz z drugą kobietą, która po prostu bardzo źle mi życzy razem z tą kobietą i po prostu jesteście razem, jakby to powiedzieć, no nie wiem, klika czy co? To jest mąż tej kobiety. Ten mąż nie żyje. Zmarł 12 grudnia, 12.12.2008. Na rok przed końcem trwania mojego procesu, ponieważ mój proces zaczął się 3 listopada 2009, a skończył się 21 grudnia 2009. Kochany braciszku, powiem ci szczerze dzisiaj tak. Wiesz, czym jest data 20 grudnia 2000, równy rok 2000, 20 grudnia, to była środa. Wiem tak, tej daty broniłeś swoje racje, jakby to powiedzieć. Jakby ci tu powiedzieć, tego człowieka tutaj, o, kiedy go poznałam, bardzo go pokochałam, ale niestety on zmarł, ale zmarł i zostawił po sobie pustkę, a ja od tamtej pory jakby rzucił na mnie klątwę. Kochany braciszku, ja bym nigdy się do ciebie nie odezwała, gdyby nie ta oto osoba. To jest mój syn Ryder. Chciałam ci wtedy oznajmić daty 6 grudnia 2014 roku, że zostałeś wujkiem, ponieważ od listopada 2014 adoptowałam sobie tego oto chłopaka, który okazał się być żonatym facetem. Nikt po prostu mnie nie rozumiał. Jemu zależało tylko na jego wygodach.
Wielokrotnie byłam osądzana, karana i w ogóle tego typu. To nie był mój pierwszy i ostatni proces. To jest oskarżyciel, prokuratura rejonowa dla Wrocławia Fabrycznej. Chciałam ci powiedzieć, braciszku kochany, że ja ci życiem twoim nie rządzę i nie mam prawa się tobie wtrącać w życie, ale chciałam ci powiedzieć, że ja jako osoba karana żyję i funkcjonuję jakoś w tym społeczeństwie, ale jest mi ciężko, jak nie wiem co. Nie weszłeś nigdy w moją skórę i nigdy nie będziesz mną, ani ja nigdy nie będę tobą, więc powiem ci szczerze, że no niestety, ale życie się toczy dalej mimo wszystko. Nazywam się SocjoTechnika, mam dwa oblicza. Jestem raz dobra dla jednych, drugi raz zła dla drugich. Widzicie ten obrazek tutaj, o? Przedstawia młodą czy starą kobietę, a może i obie. Wiem, kochany braciszku, co o mnie sądzisz. Wiem, że nazwałeś mnie dzieckiem. Widziałam te maile, bo czytałam te maile, które pisałeś do swojej żony w 2011 roku, jak się z nią pokłóciłeś o mnie. Ja wiem, że my nie możemy być zgodnym rodzeństwem, ponieważ, no cóż, jesteśmy rodzeństwem, ale nie jesteśmy traktowani jak rodzeństwo. Widzicie ten obrazek tutaj, o? A właściwie ty, braciszku, czy widzisz ten obrazek tutaj, o? Widnieje na nim kochająca się para, ale bachory na nim widzą delfiny. Moim zdaniem tutaj jest kochająca się para, a nie delfiny. Tak więc to, co wygląda jak wygląda, nie wygląda jak nie wygląda i mówię ci, braciszku kochany, nasze życie wygląda tak jak wygląda, a nie tak jak nie wygląda. Nigdy cię nie kochałam, ale kochałam cię jak brata, więc nie jesteś jakiś mój kochanek, nie jesteś jakiś mój, tak jak powiedziała Agnieszka B. ze swoją koleżanką Magdaleną B., że jesteśmy jakaś para, czy w ogóle my nie jesteśmy żadna para i nigdy nią nie będziemy. Jesteś moim bratem tylko i mówię ci, ja chcę, żebyś był moim bratem i jesteś moim bratem i nigdy nie zostaniesz kimś innym, tylko jesteś moim bratem i tyle. W mężu tej kobiety widziałam wszystko, cały mój świat. Ty mnie zawsze, pamiętam, wyśmiewałeś za tamtych czasów. Ojej, bo kochasz Sobczaka i w ogóle, ojej. <laughs> Śmieszne to mi nawet było, braciszku. Powiem ci, kogo w nim widziałam. Oto mój ukochany Florian Price Bensheim, którego kocham od maja 2000 równego roku. 2000 rok, pamiętam ten rok. To był rok, w którym ty po prostu, jakby to powiedzieć, broniłeś swojej racji i tyle ci powiem. 2000 rok, jak to ci powiem, więc mówię, byliśmy wtedy młodzi, piękni, ja się miałam prawo w takim oto pięknym tutaj o Florianie Price zakochać Bensheim. Ty jeszcze sobie układałeś życie po swojemu, jesteś romantykiem, ale mówię ci, że nie oceniam cię za to, że jesteś jaki jesteś, bo ja jestem też jaka jestem i jesteśmy jacy jesteśmy.
Kiedy miałam proces w grudniu, daty 21 grudnia 2009 roku, pamiętam, jak ty kłóciłeś się z tym oto człowiekiem. Ten człowiek jest bardzo zły, nie lubię go też, więc mówię ci, przepraszam za ton, jakim teraz mówię, ale po prostu ja cię rozumiem, że ty się kłóciłeś z tym człowiekiem, miałeś swoje sprawy na głowie, dlatego nie poszedłeś nigdy i mi nie zeznałeś. Ale powiem ci szczerze, ja byłam u Szeptunki. Szeptunka mi powiedziała prawdę o nas i o naszej przyszłości. Ha, jaką ja mogę mieć przyszłość z bratem, za przeproszeniem, no więc mówię, mój brat jak to mój brat, braciszku kochany, proszę cię, odezwij się do mnie, jeżeli możesz. Szeptunka powiedziała mi, że skończę jak Igor Stachowiak. Powiem ci to szczerze tu i teraz. Ja wiem, jaką ty masz przyszłość, jaką ja będę miała przyszłość. Po prostu powiem ci szczerze, że pamiętam, jak nasze drogi się rozeszły przez Magdalenę i nasze drogi były po prostu pokręcone. Nigdy nie traktowali cię ludzie jak mojego brata, tylko po prostu twierdzili, że jesteś jakiś inny, jakiś mój kochanek, czy w ogóle ja cię kocham, braciszku, ale nie jak męża, nie jak kochanka, jesteś moim bratem, ale mówię ci, widzisz, ja skończę jak Igor Stachowiak, kiedyś będziesz ty tak trzymał moje zdjęcie jak ojciec Igora i po prostu będziesz wspominał siostrę, która skończyła. Zaraz ci pokażę jak. Oto ja. Tak skończę. Zobacz, braciszku, te klucze, co tutaj trzyma ten facet, to jest strażnik więzienny albo jakiś policjant. Pamiętam, braciszku kochany, jak nie chciałeś nigdy, żebym kręciła o tobie ukrytej prawdy. Nie chciałeś nigdy ani być moim bratem, ani być moim wszystkim. Będę miała dużo namysłu, jak będę w ZK. Widzisz, nawet pistolet tam mają. Boże, on ma pistolet, ten strażnik więzienny. To jest moja przyszłość, braciszku. Taką przepowiedziała mi Szeptunka. Tobie przepowiedziała, że będziesz żył długo i szczęśliwie, będziesz szczęśliwy, mógł mieć tylko co chcesz. A ja? Widzisz, jak idą po mnie? 9 kwietnia 2015, a ja się bawię wodą, ponieważ jestem autystką niedosensoryzowaną. Myję się, bo chcę się obmyć z grzechów Szifu. Ja wiem, że ty mnie będziesz do końca życia kojarzył z Szifem. Nigdy nie będziesz mnie kojarzył jako swoją siostrę. Ale proszę cię o jedno, braciszku. Spójrz na to z innej perspektywy. Jestem nadal tą samą osobą, którą mnie poznałeś, którą mnie znasz. To ja nadal twoja siostra.